Cześć, witajcie, z tej strony Matiosek, a dzisiaj zagramy sobie Top Model moim skinem u innych youtuberów. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodoba, a ja już nie przynudzam, tylko lecimy do pierwszego znanego wam chyba youtubera, czyli Rafy. Widzowie, teraz lecimy tu na most, tak Rafa kazał. Jakby co, też yy, w tle będziecie mieli jego głos, bo jestem u niego na Discordzie teraz na customach. I widzimy się, jak będzie ocenianie.
Idziemy.
Co widzowie, to mi się nie wczytują wszystkie tekstury, więc Rafa tam jest bambiczkiem.
Świetny. To jest świetne, widzowie, naprawdę, to jest piękne. Ten tutaj Wolverine, no możesz zostać.
Widzimy się już coraz bliżej jest, coraz bliżej.
Sorki, amator. Zobaczmy dalej. Ten skinek. No kolego, nie uciekaj, bardzo się proszę, bo są lagi, wiesz? Kupson, dzięki. Ten raczej nie. Ten też był wcześniej, mistrzu, byłeś wcześniej. Dobra, ej, czaty, mamy Ghost Ridera, mamy Ghost Ridera. Ty nie,
Teraz widzowie jest ten moment.
Oh, no, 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 no.
ty nie, ty możesz, ty nie, ty możesz, ty nie, ty nie, to może, może nie, może, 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 nie, nie trzymajcie broni, jak jestem przy was.
Już jesteśmy coraz bliżej. Zobaczymy, czy nas Rafa zabije. Dobra, przeszliśmy. Dobra, lecimy. W drugiej rundzie się widzimy, ale kozak.
Nie, nie, nie. Dobra, ty kolego, no jednak bym cię wykurzył, sorry.
Teraz jesteśmy już w drugiej rundzie. Zobaczymy, czy przeżyję.
Lecimy dalej. Ten skin jest fajny, idziesz dalej.
Nie wiem, czy przeżyję.
Ten skin też bym wykurzy, wykurzył. Czaty, zielone serduszka dla Firecore'a.
Nie wiem, zobaczymy.
Ten skin też raczej cienko. Ten skin jest bardzo ładny. Zapraszam.
I mój skin jest bardzo ładny, widzowie, to jest plus.
Wolverine.
Dobra, lecimy.
Wolverine.
Jak wygramy, to będzie dopiero sztos, bo jeszcze mi Rafa by wysłał gifta i <laughs> dodał do znajomych, ale nie liczę jeszcze na takie rzeczy, więc lecimy dalej.
Sorry, Wolverine, sorry. Dobra. Black Knight może iść. Ty masz plecak jaki? No plecak byś proszę dać. Każdy daje spraya. Każdy robi spraya. Czy ten spray pasuje? Fajny skin, kolego, ale nie pasuje w ogóle. Czy ten spray pasuje? Pasuje. Czy ona pasuje? Pasuje. Krzaczek.
Trzeci etap za nami.
Fajne.
Trzeci etap za nami, widzowie. Jaki, jaki fart to jest.
Tu.
To ja nie wierzę. Ja byłem tutaj pewny, że ja nawet pierwszego etapu nie przejdę.
No nie, jednak nie. No, no jego musimy, widzowie, no. Ghost Ridera musimy zostawić.
Ja nie wiem, co się dzieje.
No nie ma innej opcji, no.
Dobra, jak...
E, dobra, każdy za-, zajmuje swój daszek i emotka rzucana.
Dobra, widzowie, jest już czwarty etap.
Mamy serduszko. Tu mamy palmę. Nie, nie, misiu, nie, jednak palma nie. No tu ogień pasuje oczywiście. Serduszko, takie coś. No bardziej jemu pasuje ta emotka. Sorry, ziomek.
Ajajaj, szkoda widzowie.
Misiu. Dobra, najgorszy z tych skinów wydaje mi się
Przegraliśmy w czwartym etapie top sześć, więc my lecimy do następnego youtubera, ale było super.
ten. I teraz widzowie, mamy trzy skiny i wy piszecie.
Drugą osobą na customach będzie Frexx, który posiada trzydzieści dwa tysiące subskrypcji. Jest w customie dziewięćdziesiąt pięć osób i gramy top modela, więc widzimy się w gierce. Ale ja nie zmieniłem malowania do broni, więc może być w tej grze gorzko.
Jak coś. Nikt nie troluje jak coś i będzie kozak.
Widzimy się już na miejscu.
Chris uważa, bo Max się dogoni za chwilkę. Więc lecimy.
Patryk, ale nie troluj.
Jaki klucz, ale co? Jaki klucz? O co chodzi?
Bo ja, bo wtedy on nas wszystkich zgłosi.
Nie rozumiem. O jakim kluczu gadamy? Piszę, piszesz o co chodzi. Nie wiem, jaki klucz.
A wiesz, Patryk, że my gramy top model.
Jestem z tobą w teamie? Okej. Chodzi mój kod.
Ale jakby co, to nie wychodź, okej?
A, klucz kod, okej. Kodzik to był chyba top dwanaście, top dwanaście albo top jedenaście był. Ale w następnym... Wow, bierz sobie, bierz. Dam ci, dam ci.
Idę do ciebie, nowy.
Lubisz owsiankę? Lubię, oczywiście, że lubię. Top dwanaście, no top dwanaście. Tak.
Dobra, jesteśmy już na miejscu, tak jak zwykle. Nie wczytały mi się wszystkie skiny i są trolle. Na pewno tyle wiem, że są trolle.
Jestem przeszko, pamiętaj, okej, okej, pamiętam, pamiętam, spokojnie.
Dobra. Chyba widzimy się już przy ocenianiu. A tak w ogóle to ten model gram z Henes nowym.
Dobra, dawajcie, robimy, robimy. Oj.
Teraz duo sobie zagramy.
Dawajcie, robimy top model. Oj, o, patrzcie, ładnie stoi, stoicie na żółtej linii, o to chodzi.
No i widzimy się przy ocenianiu. Dobra widzowie, jest on już blisko.
Jakie lagi są w ogóle.
Sprawdzimy, czy przeżyje. On jest tutaj tym... Dobra, przeszliśmy pierwszy etap.
Dobra, to może być, może być, spoko, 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 spoko.
Okej, dobra, to jesteśmy.
Nie, no granat jeszcze, no jaki to jest?
No to koniec gry, widzowie. Tak jest kozacki drugi top model.
Może bananek, uważaj!
Teraz jesteśmy w gierce trzeciej i jesteśmy u Kapiego.
Z Forza Horizon? O to ci chodzi?
Ma on dwadzieścia sześć prawie i pół tysiąca subskrypcji i mam nadzieję, że jest to top model, bo nie usłyszałem.
Czemu? Wychodzę? Nie, nie, to ja nie rozumiem. Nie troluję chyba. Sorry, że pytam jeszcze raz, ale mi kompa, kompa zlagowało, w jakiej gry jeszcze grasz? Yy, no to tak jak mówiłem, off stream gram w LoLka, czasem C S A, Battlefielda piątkę.
Jest on w tle, ale nie wiem, czy na pewno to jest top model. Dobra, widzimy się, jak będzie to top model.
Need for Speedy lubiłem sobie ograć wszystkie, ale już poprzechodziłem i już też ma sens.
Tako.
No ale co, no to byłem blisko, tak? Dzięki, cwany lis. Siema, cwany.
Widzowie, jesteśmy już blisko.
Tak.
Tutaj stoi Kapi tym bambikiem.
E, e, e! Mikołajka!
Teraz tu chodzi, ale mi się nie wczytały tekstury.
Cwany lis, czemu mnie zacząłeś bić? No fajne w sumie. Ale że awokado zabił kanapeczkę? Co tu się wydarzyło?
Jeszcze trzy osoby i ja będę. Zobaczymy, czy uda mi się w tej rundzie zakwalifikować.
No ciekawe połączenie, ciekawe. Takie, no.
U Kapiego czy uda.
Dzieci? Będziesz miała się z kim bawić? Nie, no przepraszam, musiałem to powiedzieć. Nie, to mi się nie podoba. Kubik znowu. Dobra, ty już idź, byczku, ty idź już. Nie, no co za chłop, no co? <laughs> Dobra, fajne, fajne.
Zobaczymy, czy mnie Kapi zabije.
Nie no, kurde, jaki tu jest zadymiarz. Znaczy zadyma. Oj, koks. Jodupia.
Dobra, koks. Mam zestaw.
Aż bym se zagrał takim zestawem. Fajne to było.
Dobra, lecimy, zobaczymy się, jak będzie już druga runda.
Ja nie mam takich fajnych skinów, ale to byczku, załóż co masz.
Dobra, widzowie, jesteśmy już blisko oceniania.
Bzdulak, znowu chciałeś to zrobić. A że jutro do pracy.
Zobaczymy, czy mnie zabije. Czy mu się nie spodoba ten kill, czy mu się spodoba.
Siema, Smal. Ej, byłem u ciebie na...
Naprawdę on jest za fałdolce, więc powinien być brany jako nie zestaw, bo za fałdolce, a był w sklepie po prostu z tym, z tym skinem.
Byłem u ciebie na streamie. Kojarzysz się skądś. Siema, czy będzie top model? Wiesz co, teraz były dwa z rzędu, więc następny będzie Simon. Raczej. Co to?
Dobra, przeszliśmy, więc jesteśmy już w półfinale.
A, ale to gówno jest. Dobra.
Dobra, teraz chyba będzie ocenianko graffiti.
To mi się nie podoba. A to ty, Kamilowski, wariaciku.
Zaraz.
Gdzie najwięcej jechałeś na swoim motocyklu? Oczywiście na niemieckiej autostradzie jechałem... Zgadnuj, zgadujcie, zgadujcie, jestem ciekawy. Zaufaj, nie pożałujesz, jak to modela zrobisz teraz. Dobra, widzowie, no to co? Smalczyk nagrywa odcinek z trollowania. Nie no, no pewnie tak, ale dobra, zaryzykujemy. dwieście pięćdziesiąt. Nie no, kto mnie tutaj blokuje?
Więc tak, nie nagrały mi się następne rundy, bo ich nie było.
Nie no, przestań.
Uznali, że miałem zestaw, więc mnie zabili.
Patusie. No Bartek, co ty robisz?
Bardzo dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam się takie spodobają.
Dobra, idę oceniać.
I napiszcie, nam musicie napisać, jaki chcecie następny odcinek.
E... O, fajny.
I z tych komentarzy będę się sugerował, jaki będzie następny odcinek.
To nie. Przepraszam, chłopaczek. To też nie.
Więc cześć!
Przepraszam, Robert.